Dzień dobry.
A dzień dobry.
Przepraszam, tylko słóweczko. Co robi bzyk, bzyk?
Mucha.
Ta mucha robi, tak, ale to, takie
Wiatraczek.
Wiatraczek, wiatraczek. Ale do zupy.
Mikser.
Mikser. Tylko że nie mikser.
Czyli jednak nie mikser.
Nie, nie mikser. To się mam, to jest blender.
Czyli ma pan blender.
Tak, to znaczy nie mam, bo się rozblendował w zupie.
Ja w mojej pracy często słyszę głosy,
Tak? Mój kolega też. Coś...
<laughs> ale ja słyszę głosy klientów.
Tak.
I dlatego z pełną odpowiedzialnością polecę panu urządzenie, które spełni pańskie oczekiwania i połączy mikser z blenderem.
A jak to?
Normalnie. Kakto.